Chyba każdy kraj na świecie ma przynajmniej jedno prawo, którego obcokrajowcy absolutnie nie mogą pojąć. Kanada nie jest tutaj żadnym wyjątkiem. Czy wiecie, że podczas kąpieli nie wolno nalać do wanny więcej niż 9 cm wody? Tak, to właśnie Kanada. Mam dla was trochę więcej tego typu ciekawostek. Na kanadyjskiej wyspie Nowa Fundlandia nie można trzymać krów jako zwierząt domowych, nawet jeśli ktoś przez całe życie o tym marzył. Samo posiadanie krowy nie jest zabronione, ale już trzymanie jej w domu tak. W Sudbury w prowincji Ontario nie wolno jeździć na rowerze z zamontowaną syreną. Za takie wykroczenie grozi grzywna w wysokości 5000 dolarów. Ale żeby była jasność, klaksony i dzwonki są w porządku. Czy to oznacza, że kiedyś żyli tam ludzie mający syreny przy rowerach? W mieście Souris na wyspie Księcia Edwarda obowiązuje prawo, które zabrania lepienia bałwana o wysokości przekraczającej 75 cm. Doskonale wiem, o co im chodzi. Duże bałwany są <laughs> naprawdę przerażające. W mieście Etobicoke w prowincji Ontario ludzie chyba trochę za bardzo troszczą się o bezpieczeństwo podczas kąpieli. Zgodnie z lokalnym prawem nie można wlać do wanny więcej niż 9 cm wody. Ciekawe, jak egzekwują ten przepis. Włamują się ludziom do łazienki i dokonują pomiarów? Jeśli pojedziecie kiedyś do kanadyjskiej prowincji Alberta, nie malujcie drewnianej drabiny. To wbrew prawu. Z kolei w mieście Oshawa w Ontario nie próbujcie wspinać się na drzewa. W przeciwnym razie narazicie się tamtejszym władzom. Na gałęziach zakazuje się też wieszania huśtawek i hamaków. Miasto Victoria w Kolumbii Brytyjskiej stosuje specyficzną i trudną do wyjaśnienia zasadę. Artyści uliczni nie mogą dawać dzieciom balonowych zwierzątek. Rzeczywiście, ma to sens. W kanadyjskim mieście Fredericton nie wolno wychodzić z domu z wężem przewieszonym na szyi albo jaszczurką trzymaną na rękach. Jeśli chcecie zabrać swojego węża lub innego gada na spacer, włóżcie go proszę do szklanego pojemnika. Idziecie do supermarketu z nadzieją, że pozbędziecie się drobnych? Nawet się nie fatygujcie. W Kanadzie płacenie za zakupy objęte jest limitem monet do wykorzystania. Możecie na przykład wydać maksymalnie 25 dolarów w kanadyjskich jednodolarówkach, 5 dolarów w pięciocentówkach i tylko 25 centów w jednocentówkach. Jeśli zdecydujecie się podjąć pracę jako kierowca taksówki w mieście Halifax, to nigdy, słyszycie? Nigdy nie zakładajcie do samochodu koszulki z krótkim rękawem i shortów. Taksówkarze w stolicy Nowej Szkocji muszą nosić coś na kształt munduru, elegancką koszulę z długim rękawem i długie spodnie. W bardzo upalne dni dopuszcza się krótkie spodenki za kolano. I tylko tyle.
A gdybyście chcieli pomalować drzwi do garażu w Kanacie, jednej z największych dzielnic na przedmieściach Ottawy, to wystrzegajcie się farby w kolorze fioletowym. Nawet nie próbujcie jej użyć, chyba że chcecie dostać mandat. Dawniej w Esquimalt w Kolumbii Brytyjskiej obowiązywał zakaz rzucania śnieżkami. Jednak obecnie można śmiało prowadzić bitwę na śnieżki bez ciągłego oglądania się za siebie. Policja chyba w końcu uznała, że ma już dość aresztowania dzieci. Jeśli jesteście nastolatkami i macie na sobie sznurowane buty, uważajcie na Main Street w Fort Qu'Appelle w prowincji Saskatchewan. Młodzież nie może chodzić tam w rozwiązanych butach. Złamanie tego przepisu oznacza, że nieletni, a raczej ich rodzice będą musieli zapłacić mandat. Pewne prawo obowiązujące w Kanadzie pochodzi z lat 40. XX wieku. Zgodnie z tym rozporządzeniem nie wolno posiadać, drukować i sprzedawać komiksów, w których występuje jakiekolwiek przestępstwo. Czyli co? Dosłownie wszystkie komiksy z superbohaterami były w Kanadzie zakazane? Żyjąc w mieście London w prowincji Ontario, należy sumiennie dbać o trawnik. Jeśli trawa urośnie na więcej niż 20 cm, natychmiast trzeba ją skosić, bo w przeciwnym razie władze miasta zrobią to za was, ale to wy będziecie musieli słono zapłacić za tę usługę. A co powiecie na to? W Ottawie jedzenie lodów w niedzielę na Bank Street jest zakazane. Możecie delektować się tym zimnym przysmakiem w inne dni tygodnia lub na innych ulicach, ale Bank Street w niedzielę? Bądźcie uważni, łamiecie prawo. Za to w Vancouver od roku 1947 do 1986 funkcjonował przepis zabraniający sprzedaży kominków w środy. Tylko nie pytajcie dlaczego, dobrze? Kiedy będziecie w Ottawie, nie próbujcie zaimponować znajomym, wykonując triki na rowerze. Podczas jazdy nie wolno tam odrywać stóp od pedałów. Kolejna zasada została pewnie stworzona specjalnie dla świętego Mikołaja pracującego w Ontario. Aby móc jeździć w tamtym rejonie saniami po autostradzie, uprzęż konia powinna zostać przyozdobiona co najmniej dwoma dzwonkami. Fakt numer 1. W Kanadzie nie używa się już jednocentówek. Fakt numer 2. Jeśli zniszczycie taką monetę, popełniacie przestępstwo. Zatem żadnego rysowania, wiercenia dziur czy układania monety na torach, żeby spłaszczył ją pociąg. Zrozumiano? W Charlottetown, na wyspie księcia Edwarda, nie wolno dla żartu ani dzwonić, ani pukać komuś do drzwi. Jest to zakazane przez prawo. W Kanadzie zabrania się odklejania plastrów w miejscach publicznych. Takie są przepisy, więc spróbujcie się powstrzymać. W miejscowości Wawa w prowincji Ontario nie okazujcie sobie uczuć w niedzielę. To nielegalne. Wprawdzie takie zachowania mogą być interpretowane w różny sposób, ale na wszelki wypadek zapamiętajcie: zakaz całowania i przytulania w niedzielę.
W Uxbridge w Ontario prawdopodobnie nie uda wam się obejrzeć swojego ulubionego serialu na Netflixie. Problemem jest prędkość internetu. Zgodnie z lokalnym prawem nie może ona przekroczyć 56 kilobitów na sekundę. Szybszy transfer i od razu stajecie się przestępcami. Dla porównania takie prędkości były na początku dziennym w latach 90. minionego wieku, czyli w erze modemów telefonicznych. W Kanadzie wystrzegajcie się też straszenia królowej. Grozi za to więzienie. Bu! O, przepraszam, wasza wysokość. W kanadyjskim kodeksie karnym funkcjonuje następujący zapis. Nie wolno naruszać przestrzeni publicznej nieprzyjemnym zapachem, czyli żadnych żartów z ciągnięciem za palec. Zgodnie z kanadyjskimi przepisami przynajmniej 35% treści nadawanych w radiu musi być rodzimego pochodzenia. Jednak zasada ta obowiązuje tylko od poniedziałku do piątku w godzinach od 6 do 18. Będąc w Quebecu, lepiej nie udawajcie kogoś innego, a już na pewno nie podszywajcie się pod obcokrajowca, w ten sposób narażacie się na mandat. Do 1995 roku w Ontario sprzedaż margaryny barwionej na żółto była zabroniona. Jest na to jakieś racjonalne wyjaśnienie? Ależ oczywiście. Oferując białą margarynę, producenci próbowali zmniejszyć atrakcyjność tego produktu. Konsumenci mieli zatem chętniej kupować masło w ładniejszym, słonecznym kolorze. W Kanadzie nie można wyzywać ludzi na pojedynek, ani też przyjmować takiego wyzwania. Gdyby tylko Aleksander Hamilton o tym wiedział. Podczas wizyty w Calgary, w prowincji Alberta, nigdy nie kupujcie i również nie sprzedawajcie soczewek kontaktowych bez recepty w sklepie ze strojami karnawałowymi. Zabrania tego prawo. Gdy sprawicie sobie dom w mieście Beaconsfield w prowincji Quebec, nawet nie próbujcie pomalować go na więcej niż dwa kolory, bo inaczej... Zgadnijcie co. Tak jest, dostaniecie grzywnę. Można oczywiście odświeżyć dom używając jaskrawych barw, ale zapamiętajcie, że maksymalnie dwóch. W mieście St. Paul w Albercie między północą a 6 rano dzieciom poniżej 15 roku życia nie wolno przebywać w miejscach publicznych bez rodziców lub opiekunów. Cóż, przynajmniej nie trzeba się martwić, że dzieciaki wymkną się gdzieś w nocy. W parkach publicznych w Toronto zabronione jest używanie przekleństw i chyba nie muszę wchodzić w szczegóły. W Montrealu nie można jeździć samochodem oznakowanym napisem na sprzedaż. Jeśli chcecie poinformować wszystkich dookoła o swoich intencjach, musicie zaparkować i dopiero wtedy umieścić ogłoszenie na szybie. Kanadyjskie przepisy lotnicze zabraniają wysiadania i wsiadania do samolotu podczas lotu. Na szczęście jest jeden wyjątek. Możecie to zrobić, gdy chcecie skoczyć ze spadochronem, ale dopiero po uzyskaniu zgody pilota. A w kwestii zakazu wsiadania do samolotu w czasie lotu, cóż, myślę, że mimo wszystko <laughs> powinniście spróbować.
Zastanówcie się dwa razy, zanim ograbicie jakiś hotel w Ontario. Zgodnie z lokalnym prawem hotel może sprzedać waszego konia, by odzyskać stracone pieniądze. Dawniej w Kanadzie napoje o jasnym kolorze nie mogły zawierać kofeiny. Jednak kilka lat temu wprowadzono zmiany i teraz bez kłopotu zdobędziecie swoją dzienną dawkę kofeiny w napoju gazowanym o smaku winogronowym czy pomarańczowym. Jednak jej zawartość w tego typu produktach jest nadal niższa niż na przykład w coli. Kilka kanadyjskich gmin zabroniło kiedyś używania sznurków do suszenia bielizny, ponieważ nie wyglądały zbyt estetycznie, ale niedawno władze prowincji zniosły ten zakaz. Całe szczęście! Jeśli zwiedzacie Oak Bay w Kolumbii Brytyjskiej ze swoją gadającą papugą, upewnijcie się, że ptak nie odzywa się zbyt głośno. Jeśli papuga jest bardzo rozmowna, dostaniecie mandat w wysokości $100. I nie obchodzi mnie, czego ona chce, niech siedzi cicho. W prowincji Alberta powstrzymajcie się od pokusy podpalenia czyjejś drewnianej nogi. Nie wiem, dlaczego mielibyście chcieć coś takiego zrobić, ale pamiętajcie, że zabrania tego konkretny przepis. <laughs> Nie, to nie żart. Które kanadyjskie prawo najbardziej was zaskoczyło? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego? Jeśli tak, to koniecznie polubcie nasz filmik i udostępnijcie go znajomym. Hej, hej, nie wysiadajcie z samolotu podczas lotu. Mamy dla was jeszcze wiele interesujących filmików. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. Miłego oglądania. Pozostańcie po jasnej stronie życia.